Wiele aspektów można poruszyć, tak? Ale takim, który mnie dotyczy, to właśnie te tramwaje, autobusy. Nie zarabiamy dużo, jak większość tutaj Polaków, prawda? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent zarabia niewiele, a musi płacić, no nie ukrywajmy, wiele za e, tam miesięczny czy dobowy bilet, prawda? A osoby te jedna dziesiąta, jedna setna procenta, tak, na którą reszta, że tak powiem, zapiernicza, no to oni sobie jeżdżą za free, sto procent zniżki, tak, mimo tego, że zarabiają o wiele więcej w o wiele łatwiejszy sposób, prawda? O ile można nazwać to zarabianiem, tak? Bo wszyscy znamy realia, mniej więcej bynajmniej.
Debatujemy w tej chwili nad tak zwanym Public Service Obligation, regulacją dotyczącą transportu kolejowego w ramach czwartego pakietu kolejowego. To jest takie nowe rozwiązanie prawne. I o co tam chodzi? Pierwsze, żeby powiedzieć, państwo ma obowiązek wspierać publiczny transport osób. Po drugie, żeby powiedzieć, ustalamy reguły na kilka lat, a nie z budżetu do budżetu i nie spychologia, to znaczy rząd spycha na samorząd, samorząd wojewódzki na samorząd powiatowy, a wreszcie się okazuje, że zamykamy linię kolejową, bo a to jest zaledwie sto pięćdziesiąt osób, a nie ma powodu, żeby płacił to ten marszałek, skoro ludzie przyjeżdżają także z sąsiedniego województwa. Czyli totalne z punktu widzenia europejskiego nie, nieporozumienie. Uznajemy, że nie ma czegoś takiego uzasadnionego jak tak zwana opłacalność poszczególnej linii kolejowej. Ma być przewóz w sieci. Odpowiedzialnością państwa jest zapewnienie mobilności ludności. Linie kolejowe, które są opłacalne, czyli te duże natężenie ruchu, to jest trochę jak z rzeką. Opłacalna jest żegluga po Menie. Dlaczego? Bo jest dużo dopływów bocznych, które zasilają Men czy Ren w wodę. Podobnie jest z linią kolejową. Jeżeli mamy boczne linie, które możemy wjechać czy dowieźć pasażerów do linii głównej, opłacalna jest linia główna, czyli brak jest w Polsce podejścia tego sieciowego, brak jest w Polsce rozumienia, że kolej sama w sobie nie jest źródłem interesów, tylko i korzyści mają osiągać ludzie, którzy mogą dojechać, młodzi ludzie do szkoły po to, żeby nie być skazani na dziedziczną biedę, na przykład w terenach po P G R-owskich, gdzie ludzie mogą pojechać w inne powiatu, miejsca, do, do dużego miasta, żeby szukać pracy i możliwości awansu. Przykład rząd francuski i koleje francuskie na szukanie pracy dawały kiedyś darmowe bilety okresowe, miesięczne, trzymiesięczne. Jeździ i szukaj pracy. U nas jest to wręcz odwrotnie postawione. Czyli wracając do pakietu, jeżeli wejdzie ta regulacja o obowiązek świadczenia usługi użyteczności publicznej, będzie zapisane, przynajmniej wytyczne ramowe całej Unii Europejskiej. Kto ma obowiązek, W oparciu o jaką zasadę, jak zapewnić stabilność reguł, bo u nas jest kwestia niestabilności. Każdy budżet to jest odmienna reguła i odmienne kwoty. I wreszcie powinności ze strony organizatora przewozu. Także zrobimy jako Parlament Europejski wszelkie wysiłki, tutaj jestem współsprawozdawcą, żeby takie obligo nałożyć na każde państwo członkowskie. No, może prawie każde. Cypr i Malta nie mają transportu kolejowego w ogóle, czyli umówmy się na prawie każde państwo członkowskie, ale na pewno na polskie, ponieważ polskie koleje to są albo drugie, albo trzecie, zależnie jaki rodzaj transportu weźmiemy, w skali Unii Europejskiej pod względem wielkości. Jeszcze są na tej pozycji, choć co roku są mniejsze. Że wyrażam przekonanie, że będziemy mieć jako urobek tak generalne wytyczne, że one za dwa lata wejdą w życie, że będą mogły być stosowane, ponieważ także jest intencją tej regulacji nowej udostępnienie sieci i obsługi dla każdego przewoźnika kolejowego ze skali Unii, w skali Unii Europejskiej, to znaczy te reguły, gdybyśmy się wahali zastosować w stosunku do P K P, przykład przewozy regionalne, czy innego już istniejącego operatora, a przyszedłby kolej niemiecka, czy holenderska, czy francuska, czy hiszpańska, to wyegzekwuje to. Dlatego też jestem zdania, czeka nas pod tym względem dobry czas.